Dla chrześcijanina sytuacja nigdy nie jest beznadziejna. Myślę, że już wszyscy wiemy, kto powiedział te słowa, ale przypomnę może dla tych, którzy dopiero teraz pierwszy raz słuchają tej nauki. Święty Jan Paweł II. Nigdy nie jest beznadziejna dla chrześcijanina żadna sytuacja, kiedy tym światłem jest Jezus. Kolejna scena z Ewangelii, do której chcę dzisiaj zaprosić, to scena z zesłania Ducha Świętego. Pamiętamy, co się stało, kiedy Pan Jezus umierał, kiedy cierpiał za nas, Wielki Piątek, Wielką Sobotę, lęk apostołów, którzy pochowali się w wieczerniku i po 50 dniach, kiedy przychodzi Duch Święty, kiedy zstępuje i wypełnia ich serca, lęk momentalnie mija. Kiedy wcześniej bali się o swoje życie, co z nimi będzie, czy ktoś im zrobi krzywdę, to Duch Święty daje im tą wielką moc, że idą na cały świat i głoszą Jezusa, mówią o Mesjaszu, mówią o Bogu miłości. To jest to, co czyni także cnota nadziei w sercu człowieka. Usuwa lęk, gładzi to, co nam przeszkadza w tym, by wyjść, by się rozwijać, by pokonywać nieraz te trudności, które są w naszym życiu. Ja rozumiem, że to jest naprawdę trudne dla nas wszystkich. Stajemy w sytuacjach, w których wiemy, jak teoretycznie się zachować, a życie pokazuje, że żeśmy jeszcze do tego nie dojrzali, nie dorośli, może żeśmy jeszcze się nie otworzyli na tą Bożą łaskę. Myślę, że największy niepokój i największa beznadzieja rodzi się w sercu człowieka, który jest niepoukładany. Człowieka, który ma chaos w sercu. Myślę też, że tą nadzieję w naszym sercu będzie bardzo budowała wiara i miłość Pana Boga, której doświadczamy w sakramencie pokuty, w sakramencie Eucharystii, gdzie doświadczamy Boga, który jest blisko nas. Jak to jest bardzo ważne, żeby dbać o ten pewien porządek w moim codziennym życiu.